Witam, tu kapitan, zapraszam na kolejny odcinek poświęcony D and D Dungeons and Dragons piątej edycji. Dzisiaj porozmawiamy o druidach. Druidzi piątej edycji Druid. Um, jest to klasa, którą um, też jak kapłana chyba ważą sobie lekcje wszyscy. Widzą w nich jakiegoś po prostu materiał na N P C, na kogoś, kogo można... E, dlaczego kamera jest tak jakoś, nie wiem, skup się na mnie, właśnie. E, na mnie się skup. E, dobra, nieważne. E, widzę w nim e, kogoś, kto niekoniecznie jest atrakcyjny do gry. E, widziałem jakiś czas temu, em, e, jakiś czas temu widziałem e, ankietę z D and D Beyond. To jest taka strona z oficjalnymi narzędziami i pomocami właśnie do piątej edycji D and D. W pierwszej trójce był właśnie wojownik, bodajże złodziej i mag. To byli pierwsze trzy. Później był chyba kapłan, później był... Um, e, później kto to był? Mm, e, Ranger chyba był jeszcze później. Um, także druidzi byli na samym końcu. Nikt nie chce grać druidami. Nikt nie chce grać druidami e, i jest to, uważam, wielki cios i wielki fail e, dla wszystkich graczy, dla nas wszystkich, jeżeli nie mamy więcej druidów wśród nas. Bo druidzi są niesamowici. Mają, e, potrafią zrobić prawie to samo, większość rzeczy, które potrafi zrobić kapłan, większość rzeczy, nie, nie potrafią w-, e, przewracać ludzi ze, ludzi ze zmarłych, wskrzeszać, e, poległych, e, ale potrafią leczyć, potrafią leczyć. Em, druidzi potrafią również, e, rozmawiać ze zwierzętami, potrafią, em, poruszać się, znikać w naturze. Em, i mają zdolność do, do... Na pierwszym poziomie mają bardzo liche te zdolności. Jeżeli ktoś popatrzy, mówi, co? Mam, to są, to są moje umiejętności z pierwszego poziomu. Barbarzyńca potrafi wpaść w szał, wojownik potrafi... E, to na pierwszym poziomie ma? E, second wind ma chyba, czyli ten taki przy, złapać drugi oddech i przywróci sobie samemu trochę punktów życia i plus styl walki jakiś ma mega fajny. A oni dostają co na pierwszym poziomie? Dostają język druidów i rzucanie zaklęć, bardzo prostych zaklęć pierwszego poziomu. Nie są jakieś mega dobre. No żadne zaklęcia z pierwszego poziomu nie są dobre. Eee, za to tu, tu się zgadzam. Eee, druidzi trochę dostali tacy pff, na pierwszym poziomie zostali wykiwani, nie mają nic świetnego, dobrego na pierwszym poziomie. Trzeba przeżyć tą pierwszą sesję, trzeba się chować po krzakach, ale jak przeżyjesz pierwszą sesję, to na drugim poziomie dostajesz Wild Shapes. Dzikie kształty. Zmiennokształtność. Dostajesz zmiennokształtność. Potrafisz zmieniać się w zwierzęta, w jakieś bestie. Um, I tutaj już e, tutaj robi się ta klasa niesamowicie dobra. Na drugim poziomie również określasz swój krąg druidyczny. W podręczniku głównym mamy dwa kręgi druidyczne, zaraz o nich powiemy. Na późniejszych poziomach dostajesz cechy, właśnie nie za dużo dostajemy. Właśnie nie dostajemy jakoś super dużo, może dlatego, bo druid, podobnie jak magowie i, i większość klas czarujących, po prostu co drugi poziom nie dostają nic. Jeżeli spojrzycie w klasę rozwinięć, tutaj jest schemat rozwinięć, co drugi, co drugi poziom to jest tutaj, spójrzcie sobie. Co drugi poziom, e, o, widzicie, jest, jest kreska. Nic nie ma. E, czyli każdy e, bodajże nieparzysty poziom dostają, nic nie dostają. Po prostu dostają, e, żadnej umiejętności nie dostają w klasie, ale zwiększają się poziom zaklęć, czyli dostają potężniejsze zaklęcia. Stąd też, jeżeli nie czytasz zaklęć, nie przygotowujesz się, się do odgrywania tej postaci, nie poświęcisz, nie inwestujesz swojego czasu, podobnie jak z kapłanem, magiem i każdą klasą czarującą, tracisz połowę zdolności, która może zdobyć ta klasa. Taki gracz zobaczy schemat rozwinięć barbarzyńcy czy wojownika, gdzie na każdym klasie, każdym poziomie dostajesz coś, jakąś mega zdolność, która natychmiast daje ci jakiś, jakąś korzyść. Eee, a spojrzy w takiego druida i mówi, co? Co drugi poziom dostaje, dostaje nic? Nic nie dostaje? To nie chcę grać. Po co? Ble, ble, ble. Mm, nie biorą pod uwagę w ogóle zaklęć. Do zaklęć, może wspomnimy o zaklęciach, ale tak jak mówię, zaklęcia to jest połowa podręcznika, więc nie chcę, nie chcę tutaj przedłużać tego filmiku. E, Więc co druidzi dostają? Na drugim poziomie, pierwszy poziom trzeba się przemęczyć. Na drugim poziomie dostajesz zmiennokształtność i wybierasz sobie poziom druidyczny. Ok, jakie są e, poziom druidyczny? Poziom, e, jak, mm, krąg druidyczny. O. Um, Więc krąg dru- są dwa kręgi druidyczne. Na pierwszym, do drugiego poziomu do wyboru. Pierwszy to jest krąg ziemi e, i drugi to jest krąg księżyca. W dodatku są inne kręgi. E, Krąg chyba snów i krąg, e, nie pamiętam już, są, no, in, inni, inni druidzi są w tym, w Xanatharze i, i gdzieś jeszcze jest chyba jakiś druid. Skupmy się na tym. Więc upraszczając troszeczkę, bo nie chcę, nie chcę zbyt bardzo uprościć, ale nie chcę, żeby to wideo też trwało za długo, bo to wideo nagrywam już drugi raz. Pierwszy raz nagrałem to wideo na zewnątrz, mówiłem druidzi, bo nagramy na zewnątrz w plenerze gdzieś, ale uwierzcie mi, zacząłem nagrywać i, i sąsiad zaczął coś zbijać z desek.
Eee, wiesz, nagrałem pierwszą część tego filmiku, tam nie wiem, pięć minut po tym jak zacząłem mówić, sąsiad zaczął zbijać coś desek. No nie, się, nie, nie zbijał długo, nie, z piętnaście dwadzieścia minut coś tam walił młotkiem i przestał. Więc później jak skończył, to nagrałem resztę, ale jakoś ta, ta przerwa wybiła mnie całkowicie z rytmu i to wideo trwało siedem minut. siedem minut omówiłem całą klasę i mówię, to jest klasa, którą prawie nikt nie gra. Chcę zachęcić ludzi, żeby grali w tą, grali tą klasą i poświęciłem jej najmniej czasu. No nie mogę tego, nie mogę tego, nie. Więc, więc nagrywamy ponownie na spokojnie. Więc omówmy sobie te dwa kręgi, które mamy. Krąg ziemi. Więc e, druidzi z kręgu ziemi, e, uproszczeni, to tacy magowie natury. Ok? Więc każdy druid ma swoje zaklęcia. Plus druidzi z e, kręgu ziemi dostają em, na drugim poziomie dostają, e, na pierwszym dostają od razu e, dodatkowe cantripy, dodatkowe zaklęcia oraz dostają na drugim poziomie naturalną, e, natural recovery, czyli odzyskiwanie, naturalna regeneracja, odzyskiwanie. Chodzi o odzyskiwanie energii magicznej. Jeżeli pomedytują, mogą odzyskać spell sloty, czyli energię do rzucania zaklęć. E, jest to bardzo dobre, bardzo potrzebne dla każdego e, maga, czy, czy właśnie druida, kapłana, kogokolwiek, kto rzuca. A nie wszyscy to mają, więc to jest bardzo świetne. To jest zdolność typowo dla magów. Magowie to mają tą dokładną samą umiejętność, dokładnie tą samą. Stąd też każdy druid z kręgu ziemi jest takim magiem. I wybierając... Więc tak, jest druid. Mówi do was kapitan z przyszłości edytujący to wideo. Pomyliłem się, zacząłem nazywać kręgi druidyczne klasami. Więc naturalnie to jest błąd, więc go naprawiam i wrzucam wam tą rozpiskę. I teraz w zależności od tego, skąd pochodzi twój druid, takie zaklęcia dostajesz. Więc skąd może pochodzić druid? Może być druid z jakichś arktycznych ziem, jakichś pustkowi arktycznych. Może pochodzić z wybrzeża, może z pustyni, z lasu, e, równin, gór, bagien lub jaskiń, podziemi. E, I w zależności od tego właśnie skąd pochodzi, takie zaklęcie dostaje. Na przykład druid z arktycznych, e, jakichś mroźnych ziem, e, krain dostaje na przykład e, Cone of Cold, czyli taki e, cone to jest stożek zimna. E, bardzo potężne zaklęcie na dziewiątym poziomie. Na trzecim dostaje Hold Person i Spike Growth, czyli taki porost jakichś takich, spike to są kolczaste, kolczasty porost jakiś kolcami może e, e, o, o, zaplątać ludzi. Lub może unieruchomić, tak? To też taka pokrewna zdolność. E, zimno, że trzęsiesz się, zimno zamarzasz, więc on może po, po unieruchomić kogoś.
E, więc dostaje zaklęcia typowo właśnie jakieś takie e, oparte na zimnie, e, pokrewne właśnie z mrozem, z ziem, zimną, z tych krain, które pochodzi. Gdzie tam z podziemi, z jaskiń, mają na przykład dostają zaklęcie wspinania się po ścianach i lub rzucania jakichś tych e, wicia sieci, tak jak pająki, żeby kogoś unieruchomić. E, więc dostają zaklęcia, które odzwierciedlają ich krainę, e, ziemię, z której pochodzą, tak? Więc mamy druida e, i mamy dwa kręgi druidyczne, ziemi i księżyca. To jest krąg ziemi. Omówiliśmy, mówiliśmy o tych ziemiach, krainach, które mogą pochodzić. E, więc e, druidzi z kręgu e, ziemi to tacy magowie natury. Najprościej można tak, tak to sobie od, od, wyobrazić, odzwierciedlić, jakoś to ułożyć w głowie. E, zaklęcia druidyczne są fajne. E, opieram się właśnie na, na... Są mniej... E, mają mniej e, bezpośrednie efekty, tak? Czy na przykład jeżeli mag potrafi stworzyć energię, przywołać energię błyskawicy do swojej dłoni i rzucić nią jako pocisk w swojego wroga, o ty to na przykład druid tego nie potrafi zrobić. Druid potrafi przywołać burzę i z nieba kogoś razić piorunem, tak? Więc na przykład w jaskini już nie, nie będzie mógł rzucać błyskawic. Mag tak. Um, więc mają inne troszeczkę te zaklęcia, inna, inną mają e, formę i troszeczkę inne źródło mocy. Pochodzi z natury, z, z ziemi, z wody, z, z nieba. Um, ale tak, e, druidzi z kręgu ziemi to tacy magowie natury. Teraz druidzi z kręgu księżyca to druidzi, którzy specjalizują się w zmiennokształtności. Co nie znaczy, że ci magowie natury, druidzi z kręgu ziemi, nie znają zmiennokształtności. Znają. Tyle, że nie są w niej tak dobrzy jak e, druidzi z kręgu księżyca. E, druidzi z kręgu księżyca potrafią zmieniać się w bestie, bardzo potężne bestie. Więc o tyle, o ile na przykład druid z kręgu ziemi potrafi zmienić się w jakiegoś tam e, wilka na, na niższych poziomach. Tu jest tabelka. Do, na, na drugim poziomie, do drugiego poziomu potrafi się zmieniać w każdą zwierzynę, która nie lata i nie pływa. Na czwartym poziomie potrafi się wszystko zmieniać we wszystko, co nie lata. Czyli na przykład coś pływającego, w jakiegoś aligatora możesz się zmienić i, i, lub jakiegoś rekina, jakąś rybę i, i ścigać kogoś, kto ucieka, nie wiem, łodzią, statkiem. E, I na ósmym poziomie potrafi zmienić się we wszystko, co lata. Czyli potrafi się zmienić jakiegoś ptaka i kogoś śledzić, ścigać.
E, ale można hakować, można hakować w ten sposób. Czyli na przykład coś, co nie lata, coś, co nie lata i coś, co na przykład na, załóżmy, że na drugim poziomie. Musisz, musicie wejść do jakiegoś, e, nie wiem, na jakiś zamek, się zinfiltrować jakiś zamek. Tak? Więc coś, co nie lata, jak się wspi- jak, jak tam wejść, na wskoczyć, to nie lata, to na przykład może, nie wiem, jeżeli jesteś na czwartym poziomie, mógłbyś się coś, co pływa, wskoczyć do, do fosy i gdzieś tam przepłynąć, tak? Ale na, na przykład na drugim poziomie mógłbyś się zmienić coś, co coś nie lata, co nie pływa. Jak mamy pokonać mur? Zmienić na przykład w pająka. I pająku blablabla, po murze, jesteś na murze, zmieniasz się z powrotem w człowieka i zrzucasz strażnika z muru, twoja drużyna zabiera mu tam klucze czy coś i wchodzą wszyscy, tak? Czy tam otwierasz bramę. Um, więc to są, to potrafią wszyscy druidzi. Teraz. Druidzi z kręgu e, księżyca mają dużo potężniejszą zdolność. Potrafią zmieniać dużo mocniejsze stwory. Czyli na przykład zwykły druid potrafi zmienić się w wilka. E, druid z kręgu księżyca potrafi zmienić się w wilkora, Dire Wolfa, czyli takiego wilka, jak mieli te Starki mieli w Grze o Tron. E, czyli druid na drugim poziomie może tankować, bo taki Dire Wolf, taki wilkor ma, e, nie pamiętam, dwadzieścia trzydzieści hit pointów? Mają tyle, co wojownicy na czwartym albo piątym poziomie. E, druid, druid na drugim poziomie. Taki jakiś tam, o, taki, taki jakiś tam chuderlak, nie? Druidzik. Bum, zmienia się w tego wilkora i rozszarpuje, rozszarpuje e, wszystko, co podejdzie. E, genialne, świetne. Um, poza tym druidzi, w, wszyscy druidzi w tych dziki, w dzikich kształtach, w tej formie wild shape mają specjalne umiejętności. E, zachowują swoje pa- parametry, to znaczy inteligencja, mądrość i charyzmę. Zachowują swoją druidzi. Czyli jeżeli zmienisz się w wilka, nie potrafisz mówić, ale rozumiesz, rozumiesz język, rozumiesz, co do ciebie mówią. Czyli potrafisz się komunikować, tak? Nie potrafisz odpowiedzieć, ale jeżeli ktoś z twojej drużyny powie ci, ee, nie wiem, yy, idź tam, nie wiem, sflankuj naszego wroga, tak? To ty możesz, możesz pokiwać łbem jako wilk i pobiec tam, nie? E, więc możecie się komunikować. Na przykład magowie na późniejszych poziomach mają zdolność polimorfii, również potrafią się zmieniać w wilka, ale oni przyjmują wtedy statystyki wilka, czyli mają inteligencję wilka, czyli są, nie są zbyt bystrzy, mogą zachować w głowie jakąś myśl, czyli mogą na przykład zmienić się w wilka i zaatakować kogoś, tak? Czyli zachowują tę myśl, muszę zabić tego kolesia, muszę go rozszarpać, ale już nie myśli jak mag, nie myśli już jak ktoś z wysoką inteligencją, tylko myśli jak zwierzę. Druidzi zachowują zdolności mentalne, ale fizyczne zdolności przyjmują zdolności zwierzęcia. Dodatkowo możesz wydawać Mm, możesz wydawać swoje spell sloty, przepalać swoje spell sloty na hit pointy. Czy możesz się leczyć? Spalasz spell sloty i regenerujesz, zamykasz swoje rany, jeżeli ktoś cię rani. Bo wiadomo, jako wilk nie możesz recytować e, zaklęć, nie potrafisz mówić, ale potrafisz wtedy zmieniać swoje spell sloty, przepalać je na hit pointy, leczyć się e, w formie tej zwierzęcej. Potrafisz podtrzymywać koncentrację w formie zwierzęcej. To znaczy, jeżeli jako człowiek rzucisz na siebie jakieś zaklęcie, które wymaga koncentracji, na przykład niewidzialność, i później zmienisz się w zwierzę, możesz jako zwierzę, ponieważ zachowujesz swoją inteligencję, podtrzymywać to zaklęcie. Nie potrafisz rzucać nowych zaklęć, ale potrafisz podtrzymywać to zaklęcie, które już trwa. Zmieniasz się, ee, nie wiem, w niedźwiedzia, niewidzialnego niedźwiedzia, idziesz, czy tam wilka, e, wchodzisz do obozu wroga i wywlekasz kogoś, albo zakradasz się. E, no, są niesamowite, niesamowite kombinacje, słuchajcie. Wydaje mi się, że ci gracze, którzy nie chcą grać druidami, po prostu nie mają wyobraźni, nie mają umysłu, może inaczej. Nie mają umysłu taktycznego. Może mają wyobraźnię, ale nie mają jakichś taktycznych zdolności, nie kojarzą, jak można... Ja, kiedy patrzę na druida, po prostu widzę e, e, jakiegoś oficera z jednostki e, Black Ops. Jakiś kogoś, kto po prostu potrafi się zmienić, przekształcić, stopić z naturą. Ach, świetne, świetne. Druidzi są niesamowici. Um, um, więc y, druidzi z kręgu... Y, więc to byli... Te wszystkie zdolności podają wszyscy druidzi. Każdy druid potrafi... E, nawet ci magowie natury potrafią zmienić się w zwykłego wilka, który jeżeli zostanie ranny, może przepalić spell slota, tak, i uzdrowić się. Teraz druidzi z kręgu księżyca potrafią, specjalizują się, czy potrafią zmieniać się dużo groźniejsze, potężniejsze stwory. E, na wyższych poziomach potrafią, um, potrafią um, zmieniać się na przykład na dziesiątym poziomie potrafią zmieniać się w żywiołaki. Druidzi z kręgu księżyca. Sama zmieniasz się w zwierzę, możesz też zmienić się w żywiołaka. Um, gonicie kogoś i koleś ucieka wam, już go nie dogonicie. Eee, nie wiem, przyjechał przez most i przeciął linę. O, koniec, nie dogonisz. Zmieniasz się w żywiołaka powietrza i lecisz za nim, nie? Długa za nim. Eee, albo zmieniasz się w żywiołaka e, ognia i wskakujesz do lawy. Ścigasz kogoś gdzieś przez wulkan, przez jakieś... E, no nie wiem. Lub jeżeli zbierze jakaś eksplozja, ktoś zamierza rzucić w ciebie fireballem, zmieniasz się w żywiołaka ognia i przyjmujesz fireballa. A, na ten policzek. No i teraz drugiego no tutaj. O, jeszcze tutaj. Pominąłeś tutaj jeszcze. Na, na czubku głowy mi nie rzuciłeś fireballa. Więc e, bardzo, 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 bardzo świetne. Aha, i na przykład e, druidzi z kręgu księżyca, e, tak jak powiedziałem, skupiają się na tych transformacjach, mają dużo mocniejsze te fory.
I potrafią się trans... zmieniać się dużo szybciej. Druid z kręgu... Każdy inny druid zmienia się, jeżeli chce się zmienić na przykład w wilka w trakcie walki, zajmuje mu to całą rundę. Druid z kręgu księżyca robi to tak, jako bonusową akcję. Czyli potrafi się zmienić, ugryźć kogoś, coś zrobić i jeszcze coś pobiec, uciec gdzieś. Um, tak jak powiedziałem, druidzi z kręgu księżyca to zmiennokształtni, którzy się specjalizują się, są tym bardzo dobrzy i znają zaklęcia druidyczne. Nie mają tych dodatkowych zaklęć z kręgów właśnie jakiejś tej krainy, czyli nie potrafią na przykład rzucić jakichś tam e, e, zaklęć właśnie z, e, połączonych ze swoją krainą, tak? Ale mają e, za to mocniejsze te formy i potrafią lepiej, lepiej je wykorzystywać. Na piątym poziomie e, druidzi zyskują zaklęcie na przykład Call Lightning, wezwanie błyskawicy. Czyli wyobraźcie sobie to. Stwórzcie sobie ob- ten obraz. Zmieniasz się w wilka. E, nie, rzucasz to zaklęcie, przywołanie błyskawicy. To jest zaklęcie na koncentracji. Czyli w każdej rundzie możesz wykorzystać, skoncentrować się, żeby kogoś uderzyć, sprowadzić z nieba błyskawicę. Zmieniasz się w wilka i biegasz naokoło grupy jakichś, nie wiem, troli, orków i co rundę naparzasz jedną błyskawicą. Nie mogą cię dogonić, a ty ich co rundę walisz błyskawicami po głowie. Um, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak mogę jeszcze was bardziej przekonać, namówić do grania druidami. Druidzi nie są dla każdego. Jeżeli masz taktyczny umysł i dobry koncept, pomysł na to, jak to ukierunkować z tych zdolności, ze zmieniania się form, rzucania zaklęć, ee, nawracania i, i oczarowywania zwierząt. Przecież możesz sobie stworzyć jakąś watachę wilków, tak? Yy, zauroczyć je wszystkie i wziąć je ze sobą, yy, nie wiem, nakarmić, wygłaskać, tak, żeby za to, żeby za tobą szły i wykorzystać je do walki, wysłać je za swoich wrogów. Takie najprostsze, tak? Ale yy, no jest masa, masa pomysłów. Dla mnie, dla mnie granie druidem to jest nieskończona e, gonitwa myśli, jak mogę użyć swojej zdolności i, i umiejętności po to, żeby pogrążyć e, lub e, uprzykrzyć życie mojemu wrogowi, moim e, lub pomóc moim sojusznikom. E, także to był druid. Mam nadzieję, że troszkę, troszkę więcej światła na niego rzuciłem, że troszkę wam pomogłem e, wyobrazić sobie tę klasę. Jest świetna, jest bardzo dobra, niedoceniana, pomijana przez wielu graczy. E, to było chyba na tyle. E, będę się z wami żegnał. Do następnego razu, do następnego filmiku. Jeżeli pomogłem wam i zapracowałem na waszą subskrypcję e, tym filmikiem, nie zapomnijcie jej zostawić. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie zobaczyć więcej takich filmików. Ode mnie to na tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia. Na razie. Cześć.